Dzień dobry, tu Listek Elf. Mamy w Niemczech polityczne trzęsienie ziemi. Opublikowane zostało ponad tysiąc stron protokołów z posiedzeń Instytutu Roberta Kocha. Instytut Roberta Kocha to ten instytut, który był odpowiedzialny za walkę z wielką chorobą w latach dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Na spotkaniach obok przedstawicieli instytutu byli również przedstawiciele polityki, policji i wojska. Dlaczego opublikowanie protokołów spowodowało trzęsienie ziemi w Niemczech? Są dwa powody. Pierwszy powód to różnice w tym, co twierdzili naukowcy, a co komunikowała nam obywatelom polityka. Te różnice najlepiej podsumował w krótkiej grafice profesor Stefan Homburg. Z grafiki wynika, że w momencie, kiedy naukowcy mówili, że zagrożenie zdrowia według ich szacunków jest na średnim poziomie, polityka komunikowała społeczeństwu, że zagrożenie zdrowia jest na poziomie wysokim albo bardzo wysokim. Zagrożenie zdrowia na wysokim poziomie było podstawą do wprowadzenia lockdownów. Następną rzeczą, o której dyskutowano podczas posiedzeń, była kwestia obowiązkowego ukłucia. O ile naukowcy twierdzili, że obowiązek, wprowadzenie obowiązku ukłucia jest ich zdaniem nieetyczny, to polityka ogłaszała, że jest niezbędny. Skończyło się to, jak mówiłem w swoich poprzednich filmach z tamtych czasów, wielką debatą w Bundestagu, próbą wprowadzenia ustawy, na podstawie której każdy obywatel miałby obowiązek się ukłuć. Pamiętam jak dzisiaj panią Emilię, że tak zapomniałem jej nazwiska, najmłodszą posłankę Bundestagu, która występowała tam z płomienną mową i stukając ręką w pulpit mówiła: ja chcę swoje wolności z powrotem, trzeba wprowadzić obowiązek, trzeba wprowadzić, żądam tego i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj w Niemczech, w porównaniu do Polski i innych krajów, debata na ten temat była naprawdę bardzo ostra. Już o mały włos nie wprowadzono obowiązku, mimo że według naukowców z Instytutu Roberta Kocha nie trzeba było tego robić. To wynika w tej chwili z papierów, z protokołów, które zostały opublikowane. I dalej naukowcy twierdzili, że szkody wywołane lockdownami częściowo będą przewyższać szkody spowodowane chorobą. Mimo to polityka zdecydowała się na wprowadzenie lockdownów, w tym w szkołach. A pamiętajmy, że lockdowny tutaj w Niemczech były naprawdę drastyczne. Policja potrafiła pałami rozganiać ludzi na lodowisku albo tych, którzy za blisko siebie trzymali się na ulicy, nie mówiąc o protestach przeciwko lockdownom, które odbywały się w niemieckich miastach. Ludzie wychodzili na spacery, ponieważ protestować wtedy również z powodu lockdownu nie można było. Ale to nie wszystko. Naukowcy niemieccy twierdzili, że maski, szczególnie maski F F P dwa, są wyprodukowane, stworzone do innych celów i w przypadku wirusów nie mają one żadnego sensu. Mimo to polityka wprowadziła w Niemczech obowiązek masek F F P dwa.
A w środkach komunikacji publicznej ten obowiązek trwał bardzo, bardzo długo. Nie zapomnę tych absurdów, które przeżywała na przykład moja córka, podróżując wtedy z Wiednia do Stuttgartu, gdzie pociągiem z Wiednia do granicy niemieckiej jechało się normalnie bez masek, po czym wjeżdżając do Niemiec wszyscy podróżni musieli założyć maski F F P dwa, bo był taki obowiązek. Ale najciekawsza rzecz, która wynika z materiałów zawartych w opublikowanych protokołach, jest to, że naukowcy Instytutu Roberta Kocha twierdzili, że trzeba wprowadzić paszporty ukłuciowe po to, żeby móc w przyszłości sprawdzić, jakie są następstwa zdrowotne po ukłuciu. Tego nie było wiadomo i naukowcy chcieli mieć podstawę, żeby w przyszłości stwierdzić, jakie są skutki uboczne tego ukłucia. Czy w ogóle są, a jeśli tak, to jakie? Jak wiadomo, polityka informowała obywateli w tamtych czasach, że ukłucia są absolutnie bezpieczne i absolutnie żadnych skutków ubocznych nie będzie. Co gorzej, paszporty ukłuciowe zostały wykorzystane do ograniczania poruszania się obywateli. Tutaj w Niemczech mieliśmy zasady trzy G, dwa G, jeden G, czyli do sklepu można było wejść tylko wtedy, jak ktoś był wyleczony albo ukłuty. Tak naprawdę było. Było to ostro przestrzegane. Bez paszportu ukłuciowego nie weszło się ani do sklepu, ani do restauracji, ani do kawiarni. Takich pytań i ciekawostek w dokumentach jest dużo więcej. Na przykład w tym fragmencie naukowcy stwierdzają, że póki co, ale nie widać, żeby specjalnie obniżyła się ilość ludzi starszych, którzy umierają. A nawet stwierdzają, że podczas zwykłej fali grypowej umiera więcej ludzi. I że głównym powodem umierania na najpopularniejszą w tamtych czasach chorobę jest wiek, a nie sama choroba. Także, jak widzicie, z dokumentów można już w tej chwili bardzo dużo wyczytać i bardzo dużo wywnioskować na temat tego ciężkiego okresu w życiu całego świata, szczególnie tutaj nas w Niemczech. Co jeszcze kryją dokumenty Instytutu Roberta Kocha, nie dowiemy się póki co, toczy się o to walka w sądzie. A mianowicie dokumenty, które uzyskali dziennikarze, są w swojej dużej części wyczernione. Niektóre wypowiedzi, niektóre stwierdzenia, również nazwiska osób biorących udział w posiedzeniach zostały wyczernione i niepodane do wiadomości publicznej. I tu się oczywiście nasuwa pytanie, dlaczego Instytut Roberta Kocha, który jest instytucją publiczną utrzymywaną, jakby nie patrzeć, z podatków obywateli, podobnie jak rząd, którego przedstawiciele byli na tych spotkaniach, to jest również instytucja publiczna utrzymywana z podatków obywateli, jakby ktoś zapomniał, dlaczego te obie instytucje jednak ukrywają przed obywatelami. Mówią nawet niektórzy, że jest to cenzura. Jeden z użytkowników Twittera napisał nawet, że czarne linie mają znaczenie, nawiązując do Nazwy znanej organizacji, która mówi, że czarne życie ma znaczenie. Wygląda jednak na to, że żeby uniknąć problemów i debatowania długiego w sądzie, dlaczego zdecydowano się na wyczernienie niektórych informacji zawartych w dokumentach, Instytut Roberta Kocha, dostarczając dziennikarzom protokoły, dostarczył również zawierające ponad tysiąc stron pismo z kancelarii adwokackiej Raue i w tym piśmie zawarta jest podstawa prawna każdego pojedynczego wyczernienia w dokumentach. A więc jeszcze lepiej, utrzymywana z podatków instytucja publiczna Instytut Roberta Kocha na zlecenie instytucji publicznej utrzymywanej z podatków rządu zatrudnił kancelarię prawniczą prywatną, której zapłacił na pewno niemało, ponieważ stworzenie tego typu, typu dokumentu musiało trwać długo, długo musiały trwać poszukiwania podstaw prawnych, żeby coś zaczernić. Zatrudnił kancelarię prawniczą, której zapłacił również z naszych podatków. Także sprawcy całego zamieszania, dziennikarze z online'owego magazynu Multipolar, niezależnej prasy, czy też niezależnych mediów niemieckich, a pamiętajmy, że tutaj w Niemczech to jest mało niezależnych mediów. Tutaj nie ma, tak jak w Polsce, mediów pisowskich i mediów peowskich, prawicowych, lewicowych. Tutaj są media mainstreamowe i te państwowe, i te prywatne, które prezentują punkt widzenia mniej lub bardziej, ale zwykle w tym kierunku rządowy. I są bardzo małe media pry-, prywatne, media niezależne, utrzymywane najczęściej z pieniędzy sponsorów, z pieniędzy bogatych sponsorów, którzy nie boją się zainwestować w niezależne, nie mainstreamowe media. Magazyn Multipolar, który opublikował te protokoły, jest właśnie tego typu medium. Założonym w dwa tysiące dziewiątym roku na podstawie crowdfundingu, za pieniądze z crowdfundingu, przez trzech dziennikarzy. Ci panowie przez dwa lata walczyli w sądzie o to, żeby otrzymać te protokoły. Także to nie jest tak, że oni napisali do instytutu i dostali je od razu. To była dwuletnia walka w sądzie o to, żeby je otrzymać. Dlatego tutaj w języku niemieckim mówi się o nich freigeklagte, czyli uzyskane na podstawie długiej walki sądowej. A teraz ci dziennikarze wal-, walczą o to, żeby odczernić te fragmenty, które zostały przed okiem publicznym zatajone. Co ciekawe, dziennikarze Multipolara chcieli opublikować te materiały już odczernione, ale sąd wyznaczył następną sprawę na maj, sprawa się przedłuża i z jakiegoś powodu postanowili opublikować je już teraz, nie czekając na następną, a może jeszcze następną i jeszcze następną rozprawę. Jaki będzie wynik postępowania sądowego? Czy zostaną odczernione fragmenty, czy nie? Czy wszystkie, czy tylko część? Tego nie wiadomo. Wiadomo jednak, że w R K I zaczerniono prawdopodobnie Więcej niż trzeba było. Na przykład samo Ministerstwo Zdrowia w dwa tysiące dwudziestym roku zamieściło na Twitterze zdjęcie z obrad w siedzibie R K I, na których widać na przykład ministra tamtejszego Jensa Spahna. Natomiast w protokołach z tego posiedzenia, na którym zrobiono zdjęcie, nazwisko ministra jest wyczernione. Tak czy owak, media mainstreamowe niemieckie przez pierwszy tydzień mniej więcej od opublikowania próbowały zupełnie ignorować tą publikację. Niestety tego się nie dało i w tej chwili pojawiają się w mediach artykuły, opinie, krytyki i wytłumaczenia, o co chodzi. Na przykład aktualny minister zdrowia, pan Lauterbach, wypowiada się na Twitterze, że to są tak zwane R K I protokole, czyli tak zwane protokoły Instytutu Roberta Kocha, ale zaraz sugeruje, że nie powinniśmy ulegać teoriom spiskowym i mieszaniu się obcych rządów do naszych spraw. Zresztą ta narracja jest powtarzana przez innych. A na przykład magazyn Spiegel, który pisał o całym wydarzeniu, początkowo w tonie neutralnym, magazyn Multipolar w tej chwili zmienił narrację, ba, zmienił nawet swój tekst wiszący na stronie webowej Spiegla i magazyn Multipolar jest w tej chwili prawicowy. A tutaj w Niemczech prawicowy to znaczy prawie tyle to samo, co nazistowski. Prawicowy to jest tutaj obelga. A na przykład niemieckie wiadomości Tagesschau na swojej stronie internetowej zamiesz-, zamieszcza artykuł, w którym tłumaczy, że niby to skandal, ale tak naprawdę w ogóle żadnego skandalu nie ma, ponieważ wszystko jest jasne, wszystko jest prawda i wszystko tak było, jak miało być. I przytacza jeszcze całą masę innych naukowców, którzy mówią, o co się tutaj czepiacie, wszystko było dobrze, decyzje były podjęte odpowiednio i tak właśnie trzeba było. Pamiętajmy jednak o tym, że w tamtych ciężkich czasach w telewizji mieliśmy również całą masę naukowców, którzy udowodniali to, co w tej chwili wygląda na to jest nie do udowodnienia. Jaki efekt będą miały opublikowane protokoły na kraj, na rząd? Ktoś się poda do dymisji, ktoś powie, że się mylił, ktoś powie, że mówił nieprawdę. Nie, tak nie będzie. Według mnie jeszcze dzień, jeszcze tydzień, jeszcze dwa i cała sprawa ucichnie. Tak jak ucichły strajki rolników przykryte demonstracjami antyprawicowymi tutaj w Niemczech. Być może ta sprawa zostanie również czymś przykryta, a może po prostu zostanie zapomniana. Pamiętajmy, że tutaj w Niemczech mamy absolutną przewagę medialną mainstreamu. Większość Niemców nie chce się zajmować polityką, większość Niemców wierzy mainstreamowi całkowicie i nie zastanawia się nad takimi doniesieniami jak protokoły R K I. Ba, nawet je odrzuca, nie chcąc się tym zajmować, nie chcąc zawracać sobie tym głowy. No i co? No i to też jest jakiś sposób na życie. To nie jest ani dobrze, ani źle. Po prostu większość z nas ma to gdzieś. Większość z nas chce otrzymać informacje, Lepszą, gorszą, ale zawsze z zaufanego mainstreamowego źródła, a protokoły analizują sobie inni. Analizują sobie prawicowcy, wywrotowcy, querdenkerzy. Zresztą niech sobie analizują. To i tak nie ma większego znaczenia i nie będzie miało znaczenia. A szkoda. Listek Elf. Pozdrawiam, odezwę się jeszcze. Cześć.